Proszę Państwa, chyba muszę, chyba jest czas, żeby Państwu opowiedzieć fantastyczną historyjkę, a potem dokończę wątek dziewiątego maja. Fajny by był taki scenariusz i dziwię się, że jakiś Rosfilm czy inna tego typu wytwórnia w Rosji takich filmów nie kręci. Oni tak prostolinijnie, ciągle te filmy o drugiej wojnie światowej, proszę Państwa, bo to było ważne wydarzenie. Dzięki, dzięki temu żyjemy, dzięki temu poświęceniu żyjemy. Alianci zachodni czekali, proszę Państwa, mogli zgnieść tego Hitlera, mogli dostać się do tego Berlina gwałtownie, ale czekali, aż się Hitler wykrwawi ze Stalinem. Czekali sobie, czekali sobie. Dlatego po stronie Związku Radzieckiego, Niemiec i innych krajów na wschodzie takie potężne ofiary. A alianci zachodni, proszę Państwa, jakieś, jakieś śrubki, popatrzcie sobie na statystyki, mieli potencjał, ale czekali specjalnie. Ale mam fajny film, który by du- dużo ludziom dał do myślenia. Dużo dałby do myślenia. Proszę Państwa, nauka dziś jest tak rozwinięta, że w stosunku do tej nauki sprzed dekad, a i wieków, to nie ma porównania w ogóle. Oni, ich maszyny są w stanie obliczyć wszystko, ich analitycy są w stanie obliczyć wszystko. I e, proszę też nie zaprzeczać faktom, bo, bo się sami ośmieszamy wtedy. Widzimy, że te lodowce się rozpuszczają. Widzimy, że coś jednak się dzieje. I w tym scenariuszu widzę to tak. Wielcy tego świata doskonale wiedzą, że może być tutaj na przykład epoka lodowcowa. Które to epoki lodowcowe, proszę Państwa, co jakiś czas na naszej planecie, na tej szerokości geograficznej się pojawiają. Mniejsze, większe, te okresy, przepraszam, że się wymądrzam, między epokami lodowcowymi to są te interglacjale. I dziś żyjemy w takim interglacjalu. Co będzie, jak epoka lodowcowa przyjdzie? Proszę Państwa, no, znaczna część tutaj Europy Północnej będzie skuta lodem. Była podobno taka sytuacja gdzieś w okresie potopu szwedzkiego, że, że można było Morzem Bałtyckim saniami przejechać ze Szwecji do Polski. A więc już sobie wyobrażamy, jak będzie wyglądało w ogóle tutaj życie. Nieruchomości nie będą, proszę Państwa, miały wartości, bo tu życia nie będzie normalnego. I załóżmy, że wielcy tego świata doskonale to wiedzą, mają kontakt ze swoimi naukowcami, sami ich sponsorują, w związku z tym mają informacje z pierwszej ręki i z racji tego, że no, rozbudowali swoje infrastruktury, tam sieci, pałace, majątki i tak dalej, i tak dalej, tego nie może ta grupa władzy establishmentu tak po prostu nagle sprzedać, bo by była panika i w ogóle byśmy się zaczęli zastanawiać, co tu się ma wydarzyć.
Muszą te rzeczy, żeby też nie utraciły wartości od razu, powolutku zbywać. Powiedzmy, że zlodowacenie ma się zacząć w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym, trzydziestym roku. Powiedzmy, teoretycznie taka hipoteza jako scenariusz tego filmu. Do tego czasu muszą wyzbyć się majątków i ulokować je w tych częściach świata, które będą jakby bezpieczne, będą zapewniały komfort, a przy okazji nie stracić tych majątków. Powolutku zbywają rezydencje, w zasadzie już ich nawet nie remontują i to ja, proszę Państwa, ja obserwuję, że to się dzieje. Także to by był dość wiarygodny film futurystyczny. Pakujemy je na przykład w takich rajach jak Dubaj i to się dzieje, i to się de facto dzieje. No, kanwa tego filmu miałaby dość solidne podstawy. I w związku z tym po cichu, jak już to zlodowacenie przyjdzie, oni będą zarobieni, bo oni widzieli wcześniej, nie, nie, nie będzie utraty majątku, a my, proszę Państwa, zostaniemy zaskoczeni i z niczym. Zdążymy oczywiście swoje życie uratować, ale proszę Państwa, to tak jak z nieruchomościami na przykład w tych miastach przyfrontowych. W Charkowie można dziś kupić mieszkanie za grosze, tak? No bo tam są działania wojenne, nie wiadomo co będzie, czy w ogóle ten blok będzie stał, tak? Czy ten dom będzie stał. Tam można kupić za grosze. I tak samo, proszę Państwa, będzie w przypadku epoki lodowcowej. Nikt nie będzie chciał tego kupić, bo po co komu kostka lodu, po co komu iglo? Dlaczego w związku z tym my nie reagujemy? No my nie reagujemy, bo my nie mamy tej wiedzy. Jesteśmy odcięci, bzdurami nas karmią. Gdyby jednak doszło do już zlodowacenia, to my, którzy zdążyli z tymi walizkami tylko, plecakami ewakuacyjnymi, też udamy się do Dubaju, no bo trzeba będzie przyjmować uchodźców i tak dalej, i tak dalej. To będzie w ogóle fajna wymiana, bo z tych krajów, gdzie jest ciepło, gdzie będzie bezpiecznie, wyrzucili ludzi do tych, które będą zlodo- zlodowacone kraje, a z tamtych przyjadą tutaj i zajmą ich miejsce, ich majątki zajmą. To, to też ciekawy dodatkowy aspekt taki rasistowski. I jakby, proszę Państwa, każdy z nas, ludzi, krewki się zachował w takim układzie, byśmy się czuli okradzeni, byśmy się czuli oszukani, byśmy byli sobie w tym Dubaju, na tych walizkach siedzieli i może byśmy mieli ich nawet na wyciągnięcie ręki. Różnie by mogło być. Gniew tych mas y, emigrujących z Europy byłby potężny, byłby potężny. Nie mieliby życia. Y, musieliby się ukrywać. Co z tego, żeby mieszkali w pałacu, jak byłby to bunkier? Oni tego nie chcą. Oni chcą y, żyć pełnią życia. Jeszcze nie dość, że wyprowadzą ten swój majątek, to jeszcze, proszę Państwa, będą mieli tam szacunek. Oni tego chcą.
Do tego by była potrzebna pewna sztuczka. Już Państwu mówię jaka. Ja mówię, tu cały czas przypominam o scenariuszu filmu i marzę o tym, żeby ktoś taki film nakręcił. Dziś sztuczna inteligencja daje takie możliwości. Można poszczególne scenki sobie syntezować. Proszę Państwa, parcie Wielkiej Brytanii, która na pewno byłaby skuta lodem, jeżeli chodzi o tutaj rozwój wojny na Ukrainie, jest nienaturalnie duże. A wiecie, to te pozostałości City of London i tak dalej, te, tego, tego biznesu, tych lordów, cwaniaków, co to niewolnictwem się trudnili przez całe pokolenia i na tym majątku cały czas siedzą, jest nienaturalne. Jest nienaturalne. Parcie takich krajów, które na pewno już będą, proszę Państwa, lodowcem, kostką lodu, jak Szwecja i Finlandia, jest nienaturalne. Jest nienaturalne. Jakby chcieli przyspieszyć, proszę Państwa, zagładę totalną. Bo Rosja nie będzie się zbyt długo angażowała w rozwój konfliktu konwencjonalnego. Nie po to jest mocarstwem, nie po to ma broń nuklearną i jej użyje. Chyba tylko wariaci nie rozumieją, że jakby spadła bomba atomowa na Londyn, na Warszawę, na Sztokholm, na Helsinki e, i nic więcej. Dajmy na to te cztery kraje by odparowały. No może jeszcze Berlin. To proszę Państwa, przecież nikt z powodu kilku miast na świecie i dobra, miliona ofiar, e, milionów ofiar, przecież nikt nie będzie kasował świata i Stany Zjednoczone nie odpalą swojego arsenału, bo to <laughs> ich to nie dotyczy. O, Kanada, proszę Państwa, tam, tam też się angażuje, tam też będzie kostka lodu. Zwróćcie Państwo uwagę, w scenariuszu zlodowacenia, które ma przyjść w tym, w tym moim filmie, najbardziej angażują się kraje, które by podlegały zlodowaceniu. O co chodzi? Jakby się udało tak sprowokować e, Rosję do e, odwetu nuklearnego, to na skutek wybuchu tych ładunków nuklearnych w tych miastach, krajach, które wymieniłem, można by później, tuż przed pojawieniem się zlodowacenia, siedząc w Dubaju, w pałacu, e, ze służbą darmową, bo my wtedy będziemy, proszę Państwa, za darmo u nich pracowali, będziemy wdzięczni w ogóle, że przeżyliśmy. Można by mówić, Putin wywołał zlodowacenie. Putin wywołał zlodowacenie. A my was tu przyjeźliśmy, czcijcie nas. To nie my, wiedząc, że będzie zlodowacenie, oszukaliśmy was, zostawiliśmy was z niczym, z walizkami, tylko to Putin zrobił. Taki sobie, taki sobie świat przyszłości wyobraziłem.
O, to tylko oczywiście hipoteza, ale przyznajcie Państwo, ciekawy byłby to film. Oczywiście tam można wplątać jakieś tam takie wątki pośrednie, jakieś tam miłosne, tam się dwoje zakochało w sobie, jakiś taki też wątek sensacyjny, że któryś z zapalonych naukowców odkrywa tę intrygę, ale na przykład taki Witwicki nie puszcza go do mediów i go tam banują, on chce o tym światu powiedzieć, będzie zlodowacenie, ale Witwicki mówi nie, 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 to wariat jest, nie słuchajcie go i tak dalej, i tak dalej. Można by taki film, powieść można napisać, można napisać fajną książkę. Co wy na to? Do tego oczywiście, jak ktoś chce z tej strony zachodniej, można też doplątać na przykład prezydenta Rosji, władze Rosji, bo przecież dużą rezydencję rządową wybudowali nad Morzem Czarnym. W głębi Rosji by mieli znacznie bezpieczniej przecież, prawda? No ale wysunęli ją na granicę praktycznie państwa rosyjskiego, czyli władze Rosji też wiedziały o zbliżającym się zlodowaceniu. To, proszę Państwa, to jest fajna, fantastyczna historia.